Bezbarwna pomada do ust. To jest poważny program i poważne rady. Suche usta oznaczają zlepione wargi, zlepione wargi oznaczają większe prawdopodobieństwo pomyłki. A jak jest pomyłka, to i trema jest większa. Wyobraź sobie, że przez zlepione wargi nagle jakiegoś dyrektora zamiast Dybczyńskiego przedstawiłeś jako Dubczyńskiego. Wtedy katastrofa. Trema wielka i problem wielki. Jeden ruch bezbarwną pomadą po dolnej wardze i już nie ma prawa się nic zlepić. Nie ma prawa pojawić się żadna niechciana pomyłka. I nie będzie tremy. Wyobraźmy sobie typową sytuację. Ty przemawiasz, a tu nagle jakiś gałgan wchodzi, inny wychodzi, ktoś wysyła maile, jeszcze inny puszcza do kogoś SMS-y, bawiąc się telefonem, a jeszcze gdzie indziej w sali jakiś dwóch ze sobą gada, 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 gada. Jak się skupić? Jak się nie spiąć? No ciężka sprawa, ale do zrobienia. Mój sposób na trening? Zanim przygotujesz się do wystąpienia już ostatecznie, to włącz co się da. Najgorsze sprzęty, które masz w domu pod względem wydawania okropnych odgłosów. Do tego jeszcze dorzuć najlepiej suszarkę do włosów. Kiedy już to wszystko włączysz, zacznij przemawiać, nie przejmując się hałasem. Przebij głosem ten hałas. Postaraj się nie pomylić. Skup na tekście. I kiedy już wszystko wyłączysz i poczujesz cudowną ciszę, będziesz przygotowany na to, żeby nikt nie wybił cię z rytmu. Zacznijcie się nagrywać. Nagrywanie to świetny sposób na to, żeby wyeliminować rzeczy, które wam się nie spodobają i żeby bardzo szybko przekonać się, że w niektórych sprawach jesteście znakomici. Czy to merytorycznie, czy to jeśli chodzi o język ciała. Sami często nie posądzacie się o to, jak dobrzy jesteście. Więc takie jedno proste nagranie może wam udowodnić, że nie ma się czego bać. A co za tym idzie? Trema znika. To jeszcze chwilę o badaniach bym z wami porozmawiał. Otóż Katarzyna Mazan z Wrocławskiej Wyższej Szkoły Psychologii Społecznej przebadała kilkudziesięciu młodych muzyków w wieku od 16 do 19 lat, oczywiście pod kątem tremy, którą odczuwają. Okazało się, że największą tremę odczuwają ci, którzy przed występem są przekonani, że za chwilę wszystko skończy się katastrofą. Ci, których rodzice mają coraz większe wymagania, rzadko chwalą i ciągle dokręcają śrubę. Oraz ci, którzy są przekonani, że ta mała publiczność, która ich będzie słuchać, przyszła tam głównie po to, żeby ich oceniać. Natomiast żadnych problemów z tremą, a przynajmniej dużo mniejsze problemy, mają ci, którzy wierzą, że za chwilę będą mieli mistrzowski występ, potrafią sobie to wyobrazić i przede wszystkim, kiedy zdarzy się coś nie tak, potrafią ową niby porażkę zamienić w dobry żart. O, na przykład tak jak ten kolega.
Plan na dzisiaj był prosty. Chciałem Wam udowodnić, że trema to nic strasznego i łatwo z nią sobie poradzić. Jeżeli się udało, to dobrze, jeśli nie, to jeszcze będę sam nad sobą pracował, ale o dwóch rzeczach proszę pamiętajcie. Publiczność nigdy nie jest przeciwko Wam. Jesteście jej na początku albo obojętni, albo od razu Was lubią. I to wystarczy. Poza tym nikt Was nie ocenia. Oni przychodzą Was posłuchać w zupełnie innej sprawie. Druga sprawa to to, że my sami jesteśmy dla siebie dużo bardziej surowi niż inni. W związku z tym nic, tylko wierzyć w siebie, trenować, występować i gadać. Po to, żeby się dogadać. Kolejne odcinki właśnie tego będą dotyczyć. Już Was teraz serdecznie zapraszam do Kammel Czanel.